Tam bania, bania.
Powiem tak, że schodzi się tutaj kiepsko.
Tak więc.
Po tych kamieniach są bardzo nierówne.
Działa. Ja smarowałem.
Już widzę kolejne schronisko.
Działa, działa.
I tu już wam pokazuję ten staw. A że to rezerwat przyrody jest, to ponoć nie wolno się kąpać. A chętnie bym się zanurzył.
To to
No, tam schronisko. Hmm. W sumie już wszystko widzę, więc nie wiem, czy warto tam dalej schodzić.